Witajcie, z tej strony Scorpion. Oto gra X-Men Origins Wolverine. Co my tu mamy? Martwego żołnierza. Zabieramy sobie nieśmiertelnik. dwa tysiące punktów doświadczenia nasze. Pięknie. Jest drabina do góry. Zobaczmy, co tam jest. Aha. Sekcja toru, dobra. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw się rozejrzyjmy tutaj po tym pomieszczeniu.
Leave while you're still breathing.
O, są ziomale, żołnierze. Hehehe. Ładnie sobie zleciał jeden z drugim. Chciałem tam, tamtemu zastosować kołowrotek, no ale nie wyszło. Mamy dziennik prac, laptop, otwórzmy, posłuchajmy.
Meeting recording. Project Wide Awake Executive Chamber.
Representative Kelly, it's recently come to the committee's attention that Project Wide Awake has been developing Sentinels. What exactly are these?
Think of them as robotic peacekeepers. They are being designed to counter almost any mutant power.
So they're meant purely as a defensive system.
Oh, most definitely. They would only be deployed in the event of mutant riots.
No, okej. Nasz tutaj znajomy pan wspomniał o robotach, mutantach też. Tam jeszcze możemy do góry się udać. Troszkę obszerny ten teren. O, jest mutagen, świetnie, bierzemy. Amok trzy. Zwiększa maksymalny poziom szału. Super. To się chwali. I kolejny żołnierz martwy, któremu zabieramy śmiertelnik. dwa tysiące punktów doświadczenia nasze. Super, chyba tutaj to będzie wszystko, jeśli chodzi o jakieś znajdźki i tego typu rzeczy. To możemy zacząć działać dalej, jeśli chodzi o fabułę.
Aha. Nie mogę, dobra. Czyli rozumiem, trzeba będzie poprzesuwać te tutaj elementy, aby dopasować, by mogło to przyjechać, ta cała ręka. To jest na czas? Nieźle. Szybko, szybko, szybko. Nie mówcie, że to wróci całkiem, czy tylko tutaj do tej części. No i mamy zagadkę, w której najprawdopodobniej chwilę dłuższą posiedzimy. To musimy baterię włożyć. O, roboty. Co za mędy, no. Haha, pięknie rozwalone. Jakieś latające tutaj paskudniki były. No dobra, ale co dalej? Fajnie, żeśmy tam to przesunęli. Tylko chyba nie o to do końca chodziło. Bo przecież tam z powrotem nam to powróciło. O, jak się nieźle zrymowało. Właśnie tam Logan. Tu już byliśmy. O co tu kaman? Tak konkretnie, jak to zrobić przede wszystkim? Zagadki są fajne, ale wiecie, do czasu. O, mamy D N A. Premia do zdrowia, super. Kolejny dziennik prac, laptop, odtwórzmy, posłuchajmy.
Personal log, Bolivar Trask.
I've done it. I've developed a machine that's not only capable of detecting mutants, but it can also terminate them. It's still only in its initial phase of planning, but once they are in full production, Sentinels will have no trouble in combating the mutant menace.
Tyle z ich gadek. Sekcja toru ustawiamy. Nie wiem, gdzie to jest. To będzie zakręcone.
No i nie zdążyłem. Ja pikole. Jak my mamy zdążyć? Czy w ogóle się da? Odtwarzałem już ten dziennik prac, czy nie? A, spróbujmy jeszcze raz. Jeśli tak się nie stało, a jeśli odtwarzamy na nowo, w sensie teraz, pierwszy raz, no to posłuchamy.
Personal log, Bolivar Trask.
I've done it.
A, już słuchaliśmy go, dobra.
I've developed a machine that's not only capable of detecting mutants, but it can also terminate them. It's still only in its initial phase of planning, but once they are in full production, Sentinels will have no trouble in combating the mutant menace.
Szybko. No co jest? Coś mi tu nie wyszło. Spaprałem to, no. Nie chciało się to uruchomić, czy jak? Jeszcze raz, szybko, szybko, szybko. A, dobra, a ja kombinowałem. Jest, udało się, uff. Ale to nie wszystko zapewne. Mamy punkt kontrolny na szczęście.
Logan, you've got to get that Sentinel hand to the upper floor.
Nowe zadanie, bateria A A A.
It's the only way we're going to get past that Sentinel head and rescue Wraith.
Trzeba zdobyć baterię, no spoko. To jak ręka tego, Iron Mana. Tylko taka przerośnięta. dziesięć razy albo pięćdziesiąt razy większa. Chwilę. A jakbyśmy to uruchomili panel? Uuu. To było dobre. A, postrzelamy sobie. Nice. Zarypiste wręcz to jest. Fajnie, nie muszę się męczyć. Tylko ich rozwalamy. I to zarypiaście. Nie ma ich już? Spaliło na popiół?
Ech, jakiś błąd powstał. W powietrzu wiszą te ciała. Nieważne. Zdarza się. Tu nic nie ma. A szkoda, bo myślałem, że będę mógł coś wziąć. Choć i tak już wziąłem tutaj w tym pomieszczeniu dużym. Dobra. Mykamy w te. I co będzie? Przekonamy się za chwilę. Winda. No to myk do góry. Ten odcinek dzisiaj będzie krótki, ale myślę, że treściwy. Jesteśmy na górze. O! I, i, i. Uwaga. Panel z baterią. Mamy punkt kontrolny. Aktywowano most. Jest martwy żołnierz. Zabieramy nieśmiertelnik. Standardowo. dwa tysiące punktów doświadczenia, czyli najprawdopodobniej dwa i pół lub trzy już nie będziemy dostawać. Choć może, kto wie. Jest dziennik prac, laptop, otwórzmy, posłuchajmy.
Meeting recording. Project Wide Awake Executive Chamber.
I would like to welcome the new members of the Project Wide Awake Committee. I know that we are of one mind now, and that we will accomplish great things.
Thank you, Representative Kelly. We look forward to following your lead in protecting mankind from the mutant menace.
And with that, let me introduce the Sentinel Mark one. It is the single most powerful fighting weapon known to mankind. I intend on building an army of these, with the explicit directive to exterminate every living mutant.
An excellent idea, sir. You have the committee's full backing.
No, wspomniał o eksterminacji mutantów. On ich nienawidzi. Mamy mutagen, bierzemy.
Samuraj trzy. Szybciej rozwijasz swoje odruchy bitewne. Pięknie. A właśnie, a propos zdolności i tak dalej. Wejdźmy sobie, może coś ulepszmy, bo nas stać. Pazury już mamy kompletne, zdrowie też. Co by tutaj sobie ulepszyć? Zastanawiam się. Dobra, wiecie co? Może weźmiemy sobie szał. Zwiększymy maksymalnie, znaczy się teraz troszeczkę, bo jak wiadomo zwiększamy po kawałku. Ok. Co by tu jeszcze wziąć? Zastanawiam się nad czasem trwania amoku albo obrażeniami podczas amoku. Myślę, że weźmiemy sobie, niech dłużej potrwa. O, to jest dobre. Regeneracja podczas amoku. A niech będzie też jeszcze obrażenia. Będzie tak, że tak powiem, complete w tej kwestii. No i pozbyliśmy się punktów. Zachować, tak. Dobra. Może jak dostaniemy jeszcze ze dwa albo trzy levele, to coś sobie ulepszymy. Dobra, ale co my mamy tu konkretnie zrobić? Tu przyjechaliśmy. Możemy co, zjechać na dół? Aha, takie coś. Dobra, zobaczymy, jak daleko może to pojechać. Dotąd. To my sobie tutaj weźmiemy. O. Ustawimy to i teraz chciałbym się tam przenieść.
Dobra. Czy dobrze zrobiłem? Nie bardzo. Jak mnie teraz to wciągnie? A. No to jeszcze raz. A, to w ten sposób działa. Czyli jedno przesuwamy i drugie. Okej. Czyli musimy zrobić tak, by niebieskie było, nie różowe. No to będziemy nieco kombinować. Nie udało się. Chyba nie do tego się przeniosłem, no. Dobra, wiecie co? Żeby odcinka specjalnie nie przedłużać, ja sobie w tym momencie tutaj go zakończę. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!